Cześć wszystkim, znajdujemy się na terenie Liceum Sportowego w Pruszkowie przy ulicy Gomulińskiego. Za mną ten piękny obiekt, który dzisiaj będziemy testować. Zaraz zobaczymy, jak się tam dostać. Ogólnie jest tutaj dość spory parking, można zostawić samochód. Natomiast nie wiemy, czy wejście jest tam, czy jednak trzeba to obejść. Musimy to sprawdzić. Ruszamy. Nie no, ktoś tam jest. Jak widać, tędy nie wejdziemy. Musimy znaleźć inne przejście. Czyli idziemy trochę jak na boisko. Skręcamy i zobaczymy, czy to tędy, czy nie.
A, czyli od ulicy można wejść.
Wygląda na to, że to tu. Znaleźliśmy wejście. Wejście jest od strony stadionu. Trzeba skręcić lekko w lewo. Jeśli stadion jest na wprost, skręcamy w lewo. No i mamy ten piękny obiekt. Wchodzimy do środka. Zapraszam.
W szatni są czytniki, możecie w każdej chwili sprawdzić, ile co jak wygląda.
Okej. Dziękujemy. Ratownicy, pomieszczenie techniczne, my jeszcze dalej. Pewnie szafki dla osób, które chcą cenniejsze rzeczy zostawić. Mamy boksy do przebierania się. Mamy szafki. Szafki działają na zasadzie przyłożenia kluczyka tutaj i otwiera nam się dana szafka. Wszystko nowe, jak widać. Także na razie ok. Ostatnia rzecz. Zobaczmy kabinę w środku. Jak widać, jest tu bardzo, bardzo dużo miejsca, więc śmiało tutaj można się przebierać bez skrępowania ruchów. Jest naprawdę ok. Jeśli chodzi o to, co jest dalej, wchodzimy sobie, jest strefa, gdzie można się umyć przed wejściem do wody. Dalej tutaj za takim przejściem małym mamy toaletę. Można umyć ręce, skorzystać za potrzebą. Mamy tutaj pokazany czytnik. Wskazuje, jakiej temperatury możemy się spodziewać. I zaraz wchodzimy na płytę. Let's go!
Wow, ale wejście.
Wody zrobione płatki, nóżki. Weszliśmy, jesteśmy kompletnie sami na całej pływalni, nie licząc ratowników. Mamy najpierw do dyspozycji basen z cieplejszą wodą, prawdopodobnie niż ta na większym basenie, ale jeszcze nie wiemy. Jak widać, mamy tutaj bicze wodne, to pewnie basen do nauki pływania. Mamy bardzo przyjemnych panów ratowników. Dziękuję bardzo. Dzień dobry. Dzień dobry.
Siema.
Siema.
Więc mamy basen do nauki pływania. Jesteśmy po formalnościach z przywitaniem się. Jak widać, głębokość tego zacnego obiektu to 85 cm. Także jest całkiem głęboko, jak na taki basen do nauki pływania. Jeśli chodzi o osoby trenujące, plecaki zostawiamy, już się dowiedzieliśmy, przy tej szybce, która jest tutaj. Myślę, że również klapki możemy tu zostawić. Jest moja piękna żona, jest dziadek. No i mamy pływalnię. Zakaz skoków, ale myślę, że nam pozwolą. 1,95 m. Dość głęboko. Woda na razie bardzo cieplutka, więc w sumie tak samo jak na tym mniejszym basenie. Słupki, warto zwrócić uwagę, bardzo, bardzo nowoczesne, z regulacją ciepła, no. Możemy sobie go wyregulować, zarówno na piąteczkę dać stópkę, jak i na trójkę, w zależności co nam będzie potrzebne. Warunki nic, tylko trenować. Zaraz zobaczymy jak z wodą, ale na razie wiemy, że jest ona bardzo ciepła. Jesteśmy już w wodzie. Parę rzeczy wartych zaznaczenia. Jak widać, dno nie jest wyłożone kafelkami, a więc odpada na pewno wymiana tych kafelków. Wiadomo, że pewnie z tą powierzchnią też się może coś dziać. No ale na razie jest wszystko super fajne, nowe. Liny troszkę chropowate. Dobrze moim zdaniem zabezpieczone przy samym zamknięciu. Nie odstaje tu żaden ostry element. Cześć panie Marcin. Ta śrubka też jest dobrze zabezpieczona. Jeśli chodzi tutaj o troszkę to, co się znajduje nad wodą, mamy tutaj taką metalową konstrukcję. Przez te wypustki, które tu ma, jest całkiem przyjemna w dotyku. Mamy słupek, dobrze też myślę wyprofilowany. Raczej tutaj mowy o ślizganiu się nie powinno być. Ma takie ząbki wcięcia, więc na pewno będzie fajnie. To ja, więc siemka. Słupek, tu mamy przyklejoną siódemeczkę, pewnie jakoś dobrze zakonserwowaną, więc się nie będzie nam zsuwać. No i co? Zobaczmy, jak to się płynie. Zwróćmy jeszcze uwagę na oświetlenie. Bardzo go dużo, bardzo regularne. Więc myślę, że tutaj też fajny efekt może być podczas pływania wieczornego.
Jeśli chodzi o te tory skrajne, są one szersze niż te, powiedzmy, w środku. Z tego względu, że tutaj mają wpięcie na linę, plus jeszcze ten kawałek na wyjście, jeśli by była lina. Więc tu jest naprawdę, naprawdę szeroko. Jeśli chodzi o głębokość od tej strony nawrotowej, mamy 1,35 m. Zakaz skoków z tej strony, no to wiadomo. Jeszcze jedna rzecz, na którą warto by tutaj uważać, to tutaj ta literka T taka przyklejona jest troszkę. Jest, nie przeszkadza jakoś bardzo, ale troszkę różnica w wysokości. Pewnie nie będzie tego zbytnio widać, ale można się tutaj zahaczyć. Nie jest to jakieś uciążliwe, ale warto o tym pamiętać, żeby po prostu no lekkiego kuku sobie nie zrobić. Idąc dalej, można jeszcze powiedzieć o drabinkach. Nie są one wysunięte i tutaj wpuszczone w wodę, tylko idą równo w ścianie. Przez co też pewnie nie będą się aż tak ruszać. I jeszcze jedno, o czym warto powiedzieć. Jeśli chodzi o połączenie między pływalnią a trybunami, to nie ma go. Jest to bardzo blisko, są tutaj szybki, można ze sobą rozmawiać, można sobie podawać tam, nie wiem, plecak, picie. Natomiast przejścia jako takiego nie ma, trzeba wrócić do tego holu głównego, tak jak to było widać na filmie na samym wejściu i tam na wprost są trybuny, a w prawo dopiero są szatnie i inne miejsca. Okej, i to już chyba wszystko z naszego pokazu. Uważam, że pływalnia naprawdę na poziomie, z najwyższymi standardami, jeśli chodzi o nowoczesność. Myślę, że naprawdę warto będzie tutaj wpaść, fajnie będzie potrenować. Torów jest 8, o tym jeszcze nie mówiłem. Każdy tor ma specjalnie wyprofilowany słupek, jeśli chodzi o platformę, jak i tutaj ten element, który uniemożliwia nam ślizgnięcie się przy startu z grzbietu. Naprawdę uważam, że warto.
Także no co, mogę Was jedynie zaprosić i mam nadzieję, że kiedyś się tu spotkamy. Cześć! Jesteśmy już po oględzinach z mojej strony. Starałem się wytknąć kilka rzeczy, które moim zdaniem mogły być troszkę lepiej zrobione, natomiast jesteśmy cały czas w fazie testów, pływalnia jeszcze nie została oficjalnie otwarta. Tutaj sprawca tego całego zamieszania, całej inwestycji, mój były trener Łukasz Borkowski.
Witam Cię, Krzysiu.
Dzień dobry, trenerze. Chcielibyśmy troszkę tutaj porozmawiać z trenerem, bo jest to, myślę, burzliwy temat na grupach na Facebooku dotyczących mieszkańców Pruszkowa. Jak będzie na tym basenie, co tu się będzie działo, więc może opowiedzmy tutaj troszkę o nim.
Jest to typowo sportowa tak naprawdę pływalnia, ponieważ była realizowana również przy dotacji Ministerstwa Sportu. Ta pływalnia ma nieckę ośmiotorową 2,5 metrową, ale mamy możliwość ustawiania również torów co 2 metry, czyli będzie tak naprawdę w momencie, kiedy będzie duże oblężenie pływalni, będziemy w stanie ustawić tory w liczbie 10.
Czyli też rozumiem, że takie dwa dodatkowe słupki gdzieś tam już są.
No akurat platforma jest typowo po całości, po 21 metrach rozciągnięta, więc jakby słupków jakby dodatkowych nie będzie. A jeżeli chodzi jeszcze dalej, mówiąc o naszej pływalni, jeszcze mamy nieckę rekreacyjną, tam są dwa tory, ale no w porównaniu na przykład na pływalni Capri niecka rekreacyjna ma 12 metrów długości, tutaj ma 17 metrów długości. No i co najważniejsze chyba też dla zawodników, którzy całe życie spędzają w chlorze, mamy wodę ozonowaną.
Powiem szczerze, że czuć. Chociażby nawet jak tu stoimy, nie unosi się ten zapach chloru. Czyli dla osób, które chciałyby tutaj przyjść i pokorzystać trochę z takich atrakcji typu zjeżdżalnia, jakaś rwąca rzeka, to raczej niezbyt. Raczej jest to pływalnia taka stricte pod to, żeby przyjść i nazwijmy to potrenować, pouczyć się pływać.
Zgadza się. Tutaj jakby rwącej rzeki, jacuzzi, sauny nie mamy, są bicze, natomiast tak jak mówię jeszcze raz, no jest to pływalnia budowana przy Szkole Mistrzostwa Sportowego i jej głównym założeniem i głównym celem jest pływanie sportowe.
A o to też właśnie chciałem zapytać, czy jest tak, że będą pewne godziny z rana, bądź po południu, weekendami, obojętnie o jakiej porze, gdzie cała pływalnia będzie tylko dla zawodników, czy będzie wydzielona pewna strefa dwóch, trzech torów, gdzie wiadomo, że zawodnicy tam trenują, a klienci indywidualni też mogą wtedy sobie wejść?
Generalnie zakładamy tak, że będzie strefa wydzielona dla zawodników i dla szkółek, bo to też jest ważne, bo klub nie będzie jakby przez cały dzień korzystał z pływalni. Będzie to pewnie około 3-4 torów wydzielonych dla zorganizowanych grup, nazwijmy to tak, a pozostałe tory będą uwolnione do skorzystania dla ludzi indywidualnych którzy chcą przyjść i skorzystać z pływalni.
Mhm. A jakie tutaj jeszcze możemy spotkać udogodnienia? Bo nawet tutaj siedząc w takiej naszej rozmowie przed nagraniem, trener powiedział, że podłoga jest podgrzewana. Także to też myślę, że spory plus. Ale co jeszcze tutaj możemy jakby znaleźć, nazwijmy to innowacyjnego względem pływalni, którą mamy u nas w Pruszkowie już od wielu, wielu lat?
Znaczy wiadomo, że dzisiaj ta technika też poszła troszkę do góry, wygląda inaczej niż kiedyś, bo pływalnia Capry była budowana 20 lat temu, to też nie można mieć pretensji do pływalni Capry, która była wybudowana w zupełnie innym systemie. Natomiast my od początku samego dążyliśmy, aby ta pływalnia była jak najbardziej oszczędna później w korzystaniu. Dlatego jest między innymi zrobiona i w szatniach, i na płycie pływalni podgrzewana podłoga, tak aby jak najmniej wychładzać wodę, która jest w niecce tak naprawdę, tak? Podświetlenia, które mamy, tak jak widzimy, tak? Kolorystykę dna, tutaj mamy nieckę nie wykładaną płytkami, a to jest niecka stalowa, która jest wyłożona odpowiednią jeszcze taką, możemy to nazwać wykładziną, która robi jakby swój urok do tego wszystkiego. To jest membrana taka specjalna wyłożona, więc jak ktoś przyjdzie wieczorem, to te światła, które tutaj się palą, odbicie świateł od dna będzie robiło swoje wrażenie.
Robota.
Tak, tak.
Właśnie to, co mówiliśmy jeszcze przed nagraniem, tam zwróciłem w materiale lekko uwagę na to, że na przedłużeniu powiedzmy linii dna, tam przy stronie nawrotowej, troszkę wydaje się, jakby ta przedłużenie tego dna, ta literka T była przyklejana, ale tutaj właśnie po rozmowie z trenerem ustaliliśmy, że raczej wymaga chwilki czasu i prawdopodobnie ta różnica, jeśli chodzi o tą drobną wysokość, gdzie tam ewentualnie można paznokcie złamać, po prostu zniknie, tak?
Mhm. Na pewno.
Tak powinno być. Tak powinno być.
Na pewno.
Trenerze, a proszę mi powiedzieć o pomysł, dlaczego tak zostało rozwiązane jak teraz. Czy tak się powiedzmy buduje po nowemu, to znaczy, że mamy trybuny właściwie połączone z płytą, pomimo że nie ma tutaj wejścia, czy to kosztem tego po prostu, że cała pływalnia jest utrzymana na planie takim powiedzmy płaskim, parterowym, skąd jakby pomysł na to, że wygląda tak jak teraz, bo moim zdaniem wygląda bardzo tak przyjaźnie i też myślę, że jest lepsza widoczność, jeśli rodzic chce przyjść, popatrzeć, jak jego pociecha na przykład trenuje.
Mhm.
Ma chyba dużo prostszy dostęp do tego, chociaż nie wiem, czy to minus, czy plus. Chyba tutaj nie zje nic, prawda? Nie ma tutaj jakiegoś takiego barku, zaplecza gastronomicznego, że można usiąść, zjeść pizzę, wypić kolę czy kawę i popatrzeć, jak ktoś pływa.
No jeżeli chodzi o barki, to nie mamy ani barku, ani restauracji, ale mamy automaty w holu, z których jeżeli ktoś będzie zima, lato, obojętnie będzie chciał zimny napój, gorący napój, czy coś przekąsić, to śmiało będzie można skorzystać z tego automatu. Natomiast jeżeli chodzi o cały budynek, no to po pierwsze, budowaliśmy to w systemie parterowym, ponieważ grzejemy tylko tak naprawdę jedno piętro, a nie dwa czy trzy do góry, jeżeli trybuny by były wyciągnięte. Drugą rzeczą związaną z trybunami, z niecką, którą widzimy, to jest to, że my posiadamy tutaj certyfikat Polskiego Związku Pływackiego, homologację.
I tak naprawdę w momencie, kiedy czy to Polski Związek Pływacki by nam przydzielił organizację na przykład Mistrzostw Polski na krótkim basenie, czy nawet Federacja Europejska, Mistrzostw Europy na krótkim basenie, mamy na to dokumenty, jesteśmy w stanie tu rozegrać, dlatego również trybuny były robione praktycznie na równo z niecką, żeby zawodnicy, którzy przyjadą i będą startować, nie musieli, tak jak na innych pływalniach, przebywać na płycie pływalni w tym czasie, tylko mogli bezpośrednio, tam jest bramka otwierana, jest bezpośrednie przejście z trybun do stolika, gdzie wydawane są karty startowe i można oddać jakby ten start. Więc mówię, infrastruktura była bardziej związana z tym. Na pewno nie patrzyliśmy na to, czy rodzice będą lepiej widzieć swoje dzieci, czy nie.
Okej. To takie moje tylko spostrzeżenie.
A tak, ale to pod kątem jakby sportowym nam to ułożyło tutaj całość.
A właśnie, a propos zawodów, chyba jakoś jesteśmy bardzo blisko już pierwszych z nich, prawda? I to rozłożonych na kilka dni. Czy może trener coś o nich powiedzieć?
No tak, no. Pierwsze zawody to międzywojewódzkie Mistrzostwa Młodzików 12-13 lat. Są to zawody z kalendarza Polskiego Związku. Są to tak naprawdę pierwsze, najważniejsze zawody dla dwunastolatków w ich kategorii wiekowej, bo jak ty jeszcze pływałeś, to były ten Mistrzostwa Polski wtedy chyba tak, 8-9-latków w trzeciej, czwartej klasie, korespondencyjne Mistrzostwa Polski.
Tak, korespondencyjnie. Tak.
No wycofano się z tego pomysłu i chyba dobrze, bo sami pamiętamy, jaki szał był.
No tak. Chociaż emocje do końca.
Wtedy emocje były, no ale uważamy, że szkoleniowo jest czas, kiedy ten zawodnik ma osiągać te wyniki.
No jasne, jasne.
Ale co ważne, no, międzywojewódzkie Mistrzostwa Młodzików i tak naprawdę jesteśmy jednym z trzech obiektów na Mazowszu, na którym te zawody mogą się odbyć, bo spełniamy na to warunki, między innymi platforma startowa i słupki, które to widzimy. Więc dla nas jest to naprawdę wielka satysfakcja, że możemy je zorganizować. I chyba moje największe marzenie, które się spełniło, tak jak zawsze jeździliśmy na zawody i byliśmy gośćmi. No wreszcie kiedyś trzeba być gospodarzem i to jest to wielkie marzenie, które się spełnia, że możemy być gospodarzem i możemy być gospodarzem tak wielkiej tak naprawdę imprezy, a mam nadzieję, że zawita do nas również, nie wiem, jedna runda Pucharu Polski Seniorów.
No zgadzam.
Będziemy na pewno o to walczyć.
Miło by było. Ale rozumiem, że to nie tylko będą te zawody dla dwunastolatków, bardzo ważne. Też z kilku tam, powiedzmy, komunikatów, ogłoszeń widać, że mile widziani są wszyscy.
Tak, tak. Tak, tak. Środa, czwartek będą tu się odbywały, no bo organizatorem też jest Mazowiecki Związek, te zawody, o których wspomnieliśmy. Natomiast piątek już odbywają się mistrzostwa klas trzecich szkół podstawowych z powiatu pruszkowskiego. Ma to również na celu,
Nie tylko dla osób, przepraszam, że przerwę, trenujących, prawda?
tu nie tylko dla osób trenujących, ale te w piątek, które się odbywają tylko trzecie klasy szkoły podstawowej, ponieważ na celu ma to wyłowienie być może talentów, które by chciały pójść do czwartej klasy sportowej pływackiej w SP4, tak? Więc tutaj jakby będziemy starali się może znaleźć perełki, może uda się znaleźć, natomiast już w sobotę 23 marca są Mistrzostwa Powiatu Pruszkowskiego dla wszystkich mieszkańców z podziałem na dzieci, młodzież, na młodzież, która pływa rekreacyjnie, na młodzież, która trenuje z licencją. Będą to oddzielne kategorie, tak żebyśmy się tutaj pobawili, fajnie spędzili czas, żeby każdy mógł na nowej pływalni porywalizować.
Odnośnie słupków też właśnie fajnie, że są tutaj, nazwijmy to, bardzo profesjonalne platformy startowe. To jak trener powiedział, że kiedyś tam jeździliśmy i my byliśmy gośćmi, no to nie tylko dlatego, że tam były zawody, ale często też po to, żeby powiedzmy przed główną imprezą zobaczyć i trochę się przyzwyczaić, obyć z tą platformą, bo można było powiedzmy raz na pół roku to spotkać na mistrzostwach i tyle.
Fajnie.
A teraz bardzo fajnie, że Pruszków ma taki obiekt. No ja pamiętam, że kiedyś trenując też na Mazowszu w innym klubie, no różne pomysły były, ale i tak ta nawierzchnia słupka zawsze pozostawała śliska i zawsze to było troszkę takie denerwujące, że w pełni może nie możemy znać swojego czasu, bo zawsze coś tam przeszkadza. A tutaj jednak chropowata nawierzchnia i stopka z tyłu.
No, zgadza się. No i stopka z tyłu, to co mówisz, ja sądzę, że no już dzisiaj jest ta wartość dodana, że zawodnicy tutaj trenujący w klubie lokalnym, jadąc na zawody, to co mówisz, gdzieś w Polskę, no mają tak naprawdę równe szanse, tak, do tego wszystkiego, bo jednak no, sami wiemy, że ten start, szczególnie w sprintach na 50 metrów, to jest tak naprawdę ważny albo i najważniejszy, tak, no bo kto zaśpi, ten niestety już jest poza trójką na pewno, no.
Bardzo ważne. Jasne. Tak jest. A jakie są, trenerze, prognozy na rozładowanie, nazwijmy to, ilości osób, jeśli chodzi o zapotrzebowanie na miejsce, na taką pływalnię? No bo mamy jedną pływalnię w Pruszkowie, pływalnię Kapry, którą bardzo pozdrawiam z tego miejsca. Natomiast są tam pewne godziny i dość wcześnie się zaczynają, gdzie naprawdę natężenie ruchu jest ogromne. Myśli trener, że tutaj przez tą pływalnię zostanie to zredukowane, czy po prostu osoby nie tylko z Pruszkowa, ale też z miejscowości pobliższych zaczną zjeżdżać po prostu tutaj, a i tak mieszkańcy Pruszkowa, tyle ich jest, po prostu takie jest zapotrzebowanie, że i tu, i tu po prostu będzie ciasno.
No, znaczy ja powiem tak, my będziemy robić wszystko, żeby ciasno nie było, z tego względu, że będziemy starali się ułożyć ten grafik w jakichś proporcjach, tak jak wspomniałem, część klub, część szkółki, ale część również osoby indywidualne, żeby nie zdarzyła się sytuacja taka, że osoba indywidualna, która przychodzi, chce kupić bilet, dowie się, że wszystkie tory są zarezerwowane. Oczywiście może być taka sytuacja, że na tym torze będzie, nie wiem, 5, 7, 8, 9 osób indywidualnych, co przyszli z ulicy, ale to jest zupełnie inna rzecz, natomiast nie będzie takiej sytuacji, że 100% basenu o danej godzinie zostanie, brzydko mówiąc, sprzedana, tak żeby ktoś inny nie mógł skorzystać. Natomiast czy dzisiaj, patrząc na Pruszków, czy ta pływalnia rozładuje? Coś pomoże, natomiast ja sądzę, że dzisiaj na Pruszków trzeba patrzeć jak aglomerację powiatu pruszkowskiego. Jeżeli dzisiaj mówimy o 160 tysiącach mieszkańców zameldowanych, Pytanie, ilu jeszcze jest niezameldowanych, no to jak sobie policzymy, że to może i 200 tysięcy osób być w naszym tutaj okręgu, to czy dwa obiekty będą sobie w stanie poradzić, mi jest bardzo trudno to powiedzieć.
To dwa obiekty mogą nie dać.
Na pewno nie będzie tak, że jeden obiekt czy drugi zabierze komuś klientów i nie wiem, jeden obiekt będzie pusty zupełnie przez to, że będziemy z sobą konkurować.
No jasne.
Tak?
A odpowie mi trener teraz na pytanie, bo u nas na pływalni Kapry w Pruszkowie trenuje klub Armexim Pruszków. Jest tam na pewno sporo zawodników młodszych, starszych, którzy gdzieś swoją przyszłość z tym sportem chcą wiązać. Czy ta pływalnia jest właśnie dla nich, to znaczy trenując tam na Kaprach, ta pływalnia właśnie chce te osoby ściągnąć tutaj, czyli powiedzmy główną siedzibę klubu zrobić tu, czy to po prostu jest jeden klub, ale na dwóch obiektach i z możliwością przenikania się zarówno trenerów, jak i zawodników?
Na pewno jest to jeden klub, natomiast my już w październiku tego roku dokonaliśmy pewnych zmian i klub w tej chwili nazywa się UKS SMS Kapry Pruszków. Z tego względu, że ta młodzież z podstawówki, która będzie kończyć edukację na etapie szkoły podstawowej, będzie przechodzić do nas, do Szkoły Mistrzostwa Sportowego, więc licealiści na pewno będą trenować tutaj. Natomiast klasy sportowe z SP4 na pewno będą trenować dalej na Kaprach, bo mają jakby bliżej, jest łatwiejsza logistyka. Natomiast jakby celem i założeniem klubu jest również rozbudowa tego klubu, bo sami wiemy, że to nie jest tak, że uda się zdobyć medal jednym zawodnikiem, tylko to jest potrzebna szeroka kadra, aby ten jeden zawodnik zaistniał i wygrał. Więc będziemy dążyć do tego, aby ten klub się rozbudowywał. No dzisiaj też mamy taką niespodziankę, to 20 marca na otwarciu będzie ogłoszone. Przyjeżdża nowy trener, który ma zostać trenerem głównym w klubie, trener klasy mistrzowskiej, z bogatym warsztatem, z bogatymi wynikami, łącznie z zawodnikami, których miał na Mistrzostwach Europy. No ale nazwisko zdradzimy dopiero w środę.
Jasne, jasna sprawa. A proszę mi powiedzieć, czy w takim razie, skoro jest to SMS, to nie tylko może być to punkt zainteresowania mieszkańców Pruszkowa, ale również dobrze zapowiadających się zawodników chcących wiązać swoją przyszłość z pływaniem. Ogólnie chyba z Mazowsza, prawda?
Polsce.
Bo SMS-ów chyba na Mazowszu aż tak wiele nie ma.
Tak.
W Warszawie jest trochę.
No nie ma, nie ma. W Warszawie jest taka opcja, bo my w tej chwili też mamy przecież SMS piłki nożnej, mamy nawet internat swój, gdzie piłkarze są w internacie. Jeżeli będzie taka chęć zawodników, którzy by chcieli do nas przyjść, dalej się rozwijać w pływaniu, to nie będzie przeszkód, natomiast naszą wizją, naszą misją klubu jest to jednak, żeby te fundamenty były budowane na wychowankach.
Jasne. A czy skoro jesteśmy na obiekcie przy szkole, właściwie na terenie szkoły, której trener jest dyrektorem, to w ramach lekcji WF też zdarzyć się mogą tutaj lekcje, gdzie uczniowie będą przychodzić na pływalnię?
Oczywiście, tak. Jeżeli chodzi o naszą szkołę, To każde pozostałe, ja nie mówię o klasie pływackiej, no bo wiadomo, to dwa treningi dziennie, ale jeżeli chodzi o klasy piłkarskie, koszykarskie, siatkarskie czy klasy ogólne, bo też takie mamy, będą miały jedną godzinę WF-u zawsze na pływalni, ale również, co ważne, powiat pruszkowski, który jest organem prowadzącym dla pozostałych liceów w powiecie, również chce, aby pozostałe tutaj licea miały przynajmniej tą jedną godzinę WF-u na pływalni.
No dobra.
No i to jest chyba dobre, tak? No bo każdy powinien umieć pływać, albo każdy powinien być chociaż obyty z wodą, zdawać sobie sprawę również nie tylko z możliwości, co daje pływalnia, jakie rozwija, ale również jakie woda niesie za sobą zagrożenie.
No, też tak myślę. Jasne. No to trenerze, kilka takich pytań, co myślę, że niektórych na pewno bardzo interesują. Czy w ramach wejścia karta Multisport obowiązuje, czy nie obowiązuje?
Karta Multisportu będzie obowiązywać. Niestety Multisport ma taką strategię, albo istety, bo może to jest prawidłowa, że podpisuje umowę w momencie oficjalnego otwarcia pływalni, z tego względu, że oni informują po prostu na swoich stronach, że obiekt jest otwarty, ktoś, kto ma kartę, wie, że może na ten obiekt pojechać. Tak naprawdę otwarcie następuje 20 marca i dopiero tego dnia możemy podpisać umowę. Te umowy już u nas leżą tak naprawdę na biurku, są do podpisania i to jest kwestia 2-3 tygodni, kiedy ta karta zacznie na naszej pływalni funkcjonować.
Okej. Cennik jest ogólnodostępny, z tego co tak zerknąłem, bardzo porównywalne ceny, prawda, jeśli chodzi z naszą pływalnią.
Tak. Zgadza się, tak, tak.
To dalej, czy na tym obiekcie można pływać bez czepka, czy trzeba pływać w czepku?
Nie. No generalnie zakładamy, że na wszystkich pływalniach, oprócz akwaparku, gdzie tam jest, pływamy w czepkach i tutaj generalnie w regulaminie jest, jednak będziemy się trzymać tego, że pływamy w czepku.
Czepki obowiązkowe.
Mhm.
A jeśli chodzi o zajęcia na przykład dla niemowląt, nie wiem czy, bo tak jak rozmawialiśmy wcześniej jeszcze, powiedzmy nie wiadomo, kto tutaj będzie zajęcia prowadził, ale jeśli ktoś na przykład wstrzeliłby się w grafik i wszystko by grało, to na tym obiekcie woda jest na tyle powiedzmy spełniająca różne kryteria, że takie zajęcia na tej stronie, nazwijmy to na mniejszym basenie, mogłyby się odbywać, czy jeszcze jakby nie wiadomo?
Znaczy ja powiem tak, z pływaniem niemowlaków jest troszkę problematycznie. I tu nie chodzi o pieluszki, absolutnie. Nasza woda jakby te standardy jak najbardziej spełnia. Tylko trzeba pamiętać, że no niemowlakom trzeba podgrzać troszkę wodę wyżej. No i teraz następuje problem, już nawet nie chodzi o koszty podgrzania tej wody, tylko zupełnie inny system jest badań wody tak naprawdę, które pływalnie powinny wykonywać i zupełnie też inne parametry się bada. Zastanawiamy się jeszcze nad tym, czy, jeżeli chodzi o samych niemowlaków, czy jest dla nas priorytetem wpuszczenie niemowlaków, biorąc pod uwagę te rzeczy, które musimy spełnić. Oczywiście moglibyśmy Nie zbadać tej wody, no bo to jakby sanepid czy służby nie wiedzą, czy tu się niemowlaki odbyły, czy nie. Natomiast jest zupełnie jakby inny pakiet badań związany z tym, jeżeli woda przekroczy tam chyba 32 czy 33 stopnie. Jest to gdzieś do rozmów, natomiast tak naprawdę my jeszcze do wczoraj walczyliśmy, żeby tu włączyć światła i rozpocząć jak najszybciej funkcjonowanie tej pływalni, więc w późniejszym czasie będziemy nad tym się zastanawiać.
Ja. A proszę mi powiedzieć, trenerze, jeszcze jak jest tutaj z temperaturą wody?
Mhm.
Jakie tu mamy wartości?
No, obecnie mamy wartość 28, ona być może będzie o pół stopnia opuszczona, bo jak sam zauważyłeś, jest dość ciepła, ale jakby ten pomiar, który widzimy tu na tablicy, to on jest miarodajny, to nie jest to, że my go na pilocie ustawiliśmy, tylko rzeczywiście to działa.
Jest dość ciepło.
Jest 28, czyli teoretycznie takie jak do zawodów, do tego wszystkiego, natomiast te pierwsze zderzenie właśnie z tym, że może się komuś wydawać, że jest cieplej, jest związane z tym, że mamy po prostu podgrzewaną podłogę i jest cieplej tutaj w otoczeniu, tak?
Mhm. Podgrzewaną podłogę. A w jakich godzinach będzie pływalnia otwarta? Standardowo 6:30.
Tak, standardowo 6:30, 21:30 jest to związane jakby z tym, że my później zamykamy bramy na obiekcie i tak, żeby spokojnie osoby, które korzystały z pływalni, mogły się wysuszyć, wyjechać z parkingów samochodami.
Weekendy?
Weekendy 6:30, 21:30.
Cały czas, tak? Czy weekendy, czy w tygodniu?
Cały czas, cały czas. Mhm.
Okay. Trenerze, bardzo dziękuję. Pozostaje mi zaprosić tylko wszystkich tutaj na ten piękny obiekt.
Dzięki, zapraszam.
Dzisiaj miałem okazję przedpremierowo zobaczyć wszystko, więc warunki były iście olimpijskie, ale na pewno jak pojawi się tutaj więcej osób, to tym bardziej doda temu po prostu miejscu więcej uroku. Jeszcze raz dziękuję.
No i może byłych kolegów i zawodników zapraszamy, może jakiś wspólny trening zrobimy.
Oczywiście. Bardzo chętnie. Myślę, że to, jak już zostało powiedziane, to nie może być inaczej. Dziękujemy bardzo i bardzo zapraszamy.
Tak, zgadza się. Dzięki. Dzięki, Krzysiu.
No i tyle, panie trenerze. Bardzo dziękuję.